Słuchajcie, co tu dużo gadać. Lecimy! Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnej recenzji na moim kanale i ja wiem, spokojnie, ja wiem, takie małe seciki to już nie jest coś, co ja często pokazuję na kanale. Takie małe seciki wyświetlają się słabo i faktycznie wy też niechętnie jakoś, chociaż niezrozumiale dla mnie, je oglądacie. No czyli wyświetlają się słabo. Jednakże widząc ten set nie mogłem się powstrzymać. Po pierwsze jest to set Shella, który dostawaliśmy za punkty, za paliwo, właściwie za darmo. Po drugie jest to jedna z moich ukochańszych serii, czyli LEGO Adventurers. Moi drodzy, ten set, no nie, czy są to lata 90., jeżeli dobrze kojarzę? Nie, no są lata 90., faktycznie tutaj macie jeszcze napis 98 rok, kiedy to wyszło i faktycznie samolotów z Adventurers było kilka. Teraz wam ich nie pokażę, bo żadnego w swoich rękach jeszcze nie miałem. Zresztą tego też nie do końca mam, bo jest to oczywiście zestaw, który trafił na mój sklep przystańklocków.pl. Jeżeli na niego polujecie, być może tam go jeszcze znajdziecie. I tak jak mówię, generalnie już takich setów nie powinienem pokazywać, ale naprawdę nie mogę się powstrzymać, bo moje oczy, moje serduszko po prostu jak na to patrzą, to wszystko mnie aż tutaj, ach, po prostu, ale czy to były piękne czasy, tym bardziej jak spojrzycie sobie na tył i zobaczycie, jakie tutaj jeszcze inne sety były. Niektóre z nich na moim kanale się pojawiły, bo jak wiecie, bardzo dużo recenzuję starych zestawów, no i jeszcze ta cudowna grafika z LEGO Adventurers. Myślę, że teraz dzielimy się na taką publikę, jedną, która właśnie żyła w tych czasach i teraz też po prostu z sentymentu się rozpływa na tym filmiku, oraz drugich, którzy kompletnie nie rozumią, co taki stary dziadyga jak Szymon Klockozaur tutaj gada na tym ekranie, tak? Ale ja już wam pokażę, w sensie, no wy też możecie nie zrozumieć, bo pewnie to jest konstrukcja, którą generalnie nawet dzisiaj, no dobra, w gazetkach może byśmy ją otrzymali. 15 klocków na krzyż, stary jeszcze szary kółka, takie śmigło. Bardzo zacznijmy od tego umowny helikopter, który oczywiście w prawdziwym życiu nie miałby prawa polecieć. Bierzmy jednak pod uwagę, że to jest przecież gratis dodawany i bierzemy pod uwagę, że są klocki, bierzemy pod uwagę, że tutaj właśnie wchodzi na piedestał Just Imagine, czyli moje ulubione hasło, czyli tylko wyobraźnia. Była tutaj taka figurka, no właśnie z LEGO Adventurers, cudowna kurteczka, cudowna jak na tamte czasy, przede wszystkim też główka, minka z takim pięknym nadrukiem, no i nóżki, to nie były czasy, słuchajcie, kiedy nóżki czy tyły, plecy tak zwane były zadrukowane. No i ten kask, który kurde pojawił się w Adventurers, a dopiero później ja skumałem, że taki w ogóle się pojawił w serii Star Wars, oczywiście u Anakina Skywalkera w Naboo Fighterze. Świetna naprawdę sprawa. Tym bardziej, jeżeli jechaliście, słuchajcie, na wakacje, rodzice zatankowali samochód, no i dostaliście tyle punktów, że mogliście sobie przy okazji na teże wakacje dostać taki samolocik i go tam zabrać. Godziny scenariusze, który pewnie nie jeden z was tutaj z tym samolocikiem się bawił, odbył, no to po prostu niezliczone będą, na pewno będzie ich więcej tych godzin niż obejrzeń pod tym filmikiem. Natomiast ja naprawdę żałuję, że mi się nie udało w tamtych czasach mieć właśnie chociażby jakiegoś darmowego setu z Shella, tak jak i że Adventurers. Kilka zestawów miałem, ale niestety żadnego samolotu. I kurde, dzisiaj, jak te wszystkie sety przechodzą przez moje ręce, przez moją przystań klocków, to mnie naprawdę nawet nie wiecie jak ściska, że ja muszę je kurczę dalej sprzedawać.
No ale chciałem mieć firmę, no to moi drodzy mam. I chciałem mieć tą recenzję, no i moi drodzy mam. Nie mogłem się powstrzymać, tak jak mówię, generalnie takich małych secików już nie poruszam, ale tutaj po prostu mówię, nie, nie kurde, główną recenzją zostaje żaden short, żadne inne. No i moi drodzy, też ważna informacja taka dla tych, którzy oglądają ten film. Powoli będziemy zmieniać tempo filmów na kanale. No niestety, poniedziałek, środa, piątek i sobota to będą stałe filmy. Wtorek, czwartek i niedziela to przypuszczalnie będą shortsy. Kiedyś wam to wytłumaczę, niedługo się dowiecie, czemu tak się właściwie dzieje, ale też pewne zmiany tutaj powoli będę wprowadzał na ten kanał. No zobaczymy zresztą, jak to się też, moi drodzy, sprawdzi. Mam nadzieję, że mój film sprawdził się u was, w sensie, że wam się podobał. Zostawcie lajka, jeżeli tak faktycznie było. No i oczywiście jakiś komentarz, jakie jest wasze uczucie do Adventurers. Tymczasem bardzo wam dziękuję, że byliście dzisiaj w kolejnym filmiku na moim kanale, w tejże małej recenzji, ale spokojnie, większe też będą, także zostańcie tutaj na dłużej. Dzięki, że byliście. Bye!